Będziecie mieli... Cześć! W dzisiejszym odcinku będziecie mieli link do bajki W głowie się nie mieści. A na dodatek będziecie mogli to oglądać na CDA. Tego filmu na razie jeszcze nie usunięto. I nie musicie wpisywać żadnych numerów telefonu, nic nie musicie płacić, nie musicie tego pobierać. Naprawdę. To nazywa się Fajna Bajka. To jest potwierdzenie. Obrazki te. Więc w linku będzie ten. W linku będzie, znaczy w opisie będzie link do tej bajki. I wtedy wszyscy będą mogli sobie obejrzeć, którzy obejrzą ten film i klikną w link, będą mogli obejrzeć sobie W głowie się nie mieści, bez żadnych numerów i tak dalej. Więc to by było na razie na tyle w tym odcinku. Cześć i na razie. A aby ktoś nie chciał klikać w link, to tutaj jest strona m.cda.pl/wideo/5661205e. Więc to by było tyle w tym odcinku. Cześć i na razie.